Więc tak, po pierwsze gratulujemy Partyzantowi awansu i życzymy sukcesu w czwartej lidze. Przyjechaliśmy tutaj, żeby powalczyć, zagrać dobrą piłkę i wydaje mi się, że mimo porażki to zrobiliśmy. Dwa błędy, no Partyzant, druga bramka bardzo ładna. Staraliśmy się robić wszystko, żeby... Zresztą wyszliśmy na prowadzenie, nie potrafiliśmy udokumentować drugą bramką. Byłoby nam na pewno łatwiej. Wszyscy bardzo mocno się angażowali w grze defensywnej i w kontratakach. Tutaj Partyzant, wiedzieliśmy, że dysponują bardzo dobrą kadrą, bardzo dobrymi zawodnikami, więc robiliśmy co byliśmy w stanie, żeby im to życie na boisku tutaj utrudnić. Włożyliśmy bardzo dużo sił, zagraliśmy, wydaje mi się, że dobry mecz, za to dziękuję chłopakom. Wszystkiego najlepszego życzę Jasiowi Barzykowi, kapitanowi, który obchodzi dzisiaj swoje urodziny. A Partyzantowi jeszcze raz gratulujemy zwycięstwa i awansu. Powodzenia i dziękujemy.
Witam. Dziękuję chłopakom za mecz, bo naprawdę czasami ciężko zmotywować drużynę, jak się gra już tak naprawdę o nic. Liga się dla nas skończyła. Myślę, że ten mecz zmian jakichś w tabeli większych nie zrobił. Drużyna Markiewicza miała zapewniony już dawno, dawno miało zapewnione za, e, utrzymanie, my awans, także mecz, mecz jak mecz po prostu średni w naszym wykonaniu. Jeśli chodzi o pierwszą połowę, to oddaliśmy środek pola i tutaj po prostu były takie pewne braki. Druga połowa już na pewno lepsza w naszym wykonaniu, dokonaliśmy kilku zmian i gra się poprawiła. Zdecydowanie druga połowa w naszym wykonaniu zdecydowanie lepsza gra pod każdym względem. Drużyna tam Markiewicza, można jej podziękować za walkę, bo pierwszą połowę na pewno włożyli tam kawał serca i trochę nam nabrudzili krwi, a druga połowa jest zdecydowanie nasza. Także dziękuję chłopakom za tą walkę w tym meczu. Kolejne już, już kolejny raz dopisujemy trzy punkty do naszej tabeli, do naszego dorobku. Powtarzam jeszcze raz, no, sezon się już po prostu dla nas skończył. Jak to się mówi, ekspres z Targowic już dawno odjechał, reszta została na stacji. Także dziękuję chłopakom.